Szanowni Państwo, tak jak kiedyś w ubiegłym roku już mówiłem, że wystąpimy na Uniwersytet Przyrodniczy, żeby w ramach pracy licencjackiej czy magisterskiej studenci nam zrobili projekt zagospodarowania terenu wokół szkoły, wokół hali, wokół boisk. Po przeprowadzonych rozmowach na Uniwersytecie w Katedrze Kształtowania Terenów Zielonych wyrazili na to zgodę, także pismo wysłaliśmy. Oczywiście to, co ma być zrobione, to w zasadzie to będzie dokumentacja, jak posadzić, nie to, że będzie posadzona, żebyśmy potem jako sami wiedzieli, gdzie które rośliny posadzić, że to był jak najlepszy efekt. To, co studenci mają zrobić, ponoć bezkosztowo, jedynie mamy ponieść jakieś koszty za dojazdy. To jest dokumentacja
Czyli jakieś tam koszty będą, ale tylko pod względem...
minimalne, w każdym razie to, co mamy uzgodnione.
Znaczy nie okaże się, że oni tu na wakacje przyjadą na miesiąc czy dwa, nie?
No nie. No, studenci mają pracę wykonać albo licencjacką, albo magisterską.